Wieści od króla, panie. Panie Dupont, jakie wieści nam przynosisz?
Jaśnie wielmożna pani. Wieści prosto od Jana III Sobieskiego.
Spod Wiednia, <laughs> wieści Bladeś, panie.
Dleje, dleje, dleje.
Panie, cućcie!
Nogi, podnieście mu nogi! W sole trzeźwiące.
Królowo, wybacz. Tyle miesięcy bez kobiety, a tu tyle pięknych białogłów. Wybacz, wybacz,
Panie Dupont.
wybacz.
Proszę, proszę, niech służba odprowadzi pana. Może zielarka kąpiel mu zgotuje jakową.
Chodźcie.
Na ziełach zna się znakomicie.
Opowiem o przygodach wojennych. Opowiem.
A tymczasem król już w drodze, zaraz się dowiemy, co ciekawego. Jedyna serca i duszy pociecho, najśliczniejsza i najukochańsza Marysieńko. Bóg i Pan nasz na wieki błogosławiony dał zwycięstwo i sławę narodowi naszemu, o jakiej wieki przeszłe nigdy nie słyszały. Wiedeń wyzwoliłem. Venimus, vidimus, Deus vincit. Wiedeń otoczony przez Turków przybyłem, zobaczyłem i Bóg zwyciężył. Król odniósł zwycięstwo, panie. Wojska wszystkie, które dobrze bardzo czyniły powinność, przyznały Panu Bogu, a nam tę wygraną potrzebę. Kiedy już nieprzyjaciel począł uchodzić i dał się przełamać, przybiegały tędy do mnie książęta jak elektor bawarski, ściskając mnie za szyję. Generałowie zaś w ręce i w nogi, cóż dopiero żołnierze. Wszystko to obłapiało, całowało i Salwatorem zwało. Sam lud wszystek pospolity całował mi ręce, nogi, suknie, drudzy się tylko dotykali, wołając: ach, niech tę rękę tak waleczną całujemy. Już, że tedy kończyć muszę, całując i ściskając ze wszystkiego serca i duszy najśliczniejszą moją Marysieńkę. Dzieci obłapiam i całuję, dziecięta, król was pozdrawia. Król zapowiada rychłe przybycie. Szybko porządki, panie, bo król w granicach Rzeczpospolitej już przybywa. W gotowości nam być trzeba na przygotowanie.